Cześć, dzień dobry. Gotuj się na zmiany to program edukacyjny, w którym razem z Winiary chcemy zmienić nawyki żywieniowe nastolatków. Jak? Pokazując Wam bardzo proste przepisy, które jesteście w stanie przygotować w domowej kuchni. Ostatnio dodałem to Instastory. Dzień dobry moi drodzy, ja właśnie zabieram się za przygotowanie kolejnego odcinka Gotuj się na zmiany i na pewno wezmę na tapetę kaszę, ale o tym, z czym przygotuję tę kaszę, zdecydujecie Wy, więc koniecznie na dole tutaj napiszcie, jakich produktów mam jeszcze użyć. Więc przygotuję dzisiaj śniadanie i obiad kolację ze składników, które zaraz wylosuję. Więc zaczynamy. Mango. Potrzebuję trochę więcej tych składników. Słonecznik. Mleko migdałowe. Czwarty to syrop klonowy. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co z tego wyczaruję, to oglądajcie kolejny odcinek. Przyznam się szczerze, że sprawiliście mi niezłe wyzwanie, ale wymyśliłem już przepis. Przygotujemy budyń jaglany z prażonymi pestkami słonecznika i z kawałkami mango. Dobra, mamy tutaj kaszę jaglaną. Dzisiaj ona będzie e, takim składnikiem głównym, więc gotujemy sobie ją. Najpierw przelałem ją zimną wodą, e, dopóki woda nie będzie mm, klarowna. I teraz potrzebujemy ją sobie ugotować. Około jeden centymetr ponad kaszą jest wody, więc czekamy, aż będzie miękka. Budyń jaglany jest fajną i o wiele bardziej wartościową alternatywą dla tradycyjnego budyniu. Możecie ją przygotować na wiele sposobów. Ja akurat mam syrop klonowy mango i słonecznik. Wy możecie dodać miód, możecie dodać cukier trzcinowy albo na przykład rozgniecionego banana, jeżeli chcecie wersję na słodko. Jeżeli nie, to możecie na przykład pieczoną marchewkę z kuminem, więc naprawdę możecie bardzo eksperymentować. Teraz do ugotowanej i ostudzonej kaszy jaglanej wlewam mleko migdałowe i syrop klonowy. Ok? I blendujemy. O, taką konsystencję powinien mieć nasz budyń. Teraz na rozgrzanej patelni prażymy sobie pestki słonecznika bez dodatku tłuszczu i kroimy sobie mango. Ok, przekładamy sobie teraz nasz budyń do słoiczka, do miski możecie przełożyć. Na wierzch dodajemy mango i prażone pestki słonecznika. I gotowe. Udało mi się wykorzystać wszystkie cztery składniki, więc zabieramy się teraz za obiad do kolację. No to teraz przygotowuję kolejne danie, będzie to obiad albo kolacja, więc losuję pierwszy składnik.
Oho, ja już wiem. A wy jak myślicie? Kurczak czy krewetki? Dobra, tak serio to krewetki. Yy, kolejne, kolejny produkt to groszek. Trzeci produkt to jabłko. No, ciekawie, ciekawie. I czwarty marchewka. Groszek, marchewka jeszcze się łączy, ale krewetki, jabłko. No dobra, zabieramy się za gotowanie. Podstawą naszego dania będzie kaszotto cztery sery na bazie kaszy jaglanej. E, no to co, zabieram się za jego przygotowanie. Do garnka z wodą dodajemy sobie przepłukaną kaszę jaglaną i przyprawy. I teraz zagotowujemy. Ok, tutaj już nam się zagotowało, więc zmniejszam sobie ogień taki na średni. Przykrywam i przez pięć minut to będzie się dusić. A teraz Was trochę oszukam, bo mm, poza składnikami, które wylosowałem, dodam jeszcze czosnek, ale to tylko po to, żeby podbić smak krewetek. Dodajemy sobie na patelnię masło. Dodajemy czosnek. I od razu też wymyte, pozbawione pancerzy i osuszone krewetki. Ok, teraz sobie pokroję w kostkę jabłko. Nawet dodanie jabłka ze skórką jest lepsze, bo nie pozbawiamy go cennych substancji, które są właśnie pod skórą. I teraz do garnka ląduje jabłko, ląduje też zielony groszek i marchewka. Będziemy gotować jeszcze jakieś pięć minut. Krewetki się usmażyły, kaszotto jest gotowe, więc możemy nakładać. O, zobaczcie, jaką ma konsystencję idealną. Wiele osób boi się przygotowywać krewetki. Zazwyczaj ze względu na to, że boją się, że po prostu nie wyjdą. A są one naprawdę banalnie proste do przygotowania, bo jak widzicie, wystarczy masło, czosnek, sól i pieprz. Teraz na koniec trochę pietruszki na wierzch. Śniadanie, czyli budyń jaglany z mango i z pestkami słonecznika i obiad albo kolacja, czyli kaszotto cztery sery z krewetkami czosnkowymi, z marchewką, z jabłkiem i z groszkiem. Mam nadzieję, że udowodniłem Wam, że można przygotować fantastyczne dania z wszystkiego, co mamy w lodówce, nawet z takich najbardziej randomowych składników, jak na przykład jabłko czy krewetki. Po więcej przepisów zapraszam Was na gotuj się na zmiany kropka p l. Tam znajdziecie również dużo porad dotyczących dobrego żywienia. Do zobaczenia.